Siema, gramy sobie w The Binding of Isaac Repentance, gramy dzisiaj. W ogóle to jest Repentance bodajże plus czy coś w tym stylu, nie pamiętam, jak to się do, dokładnie nazywa. Ale to nie był Isaaca, zostało dodanych nowych rzeczy sporo, mianowicie e, zostało dodane, zanim zaczniemy, o Jezu, szybkie wyjaśnienie, zostało dodane sporo rzeczy typu e, koopa, dodali normalnie. I e, w ogóle dzisiaj ogarnąłem, że mod z opisem przedmiotów jest po polsku, można go zamienić. Dlatego zainstalowałem sobie też moda do właśnie konfigu wszystkich modów, to sobie mogę je pozmieniać, jak widać, o proszę bardzo. I e, mod do sprawdzania przedmiotów jest po polsku. Chciałem go sprawdzić i w sumie śmieszne, bo faktycznie jest. Szybkostrzelność maleje, prędkość oczywiście, Maskara giga potężny przedmiot, jak najbardziej biorę. Musiałem sobie przyciszyć troszeczkę słuchawki. Kurczę, ja bym szedł w sumie do tego Curse Roomu. Curse Roomy są fajne, dostałem na przykład przekleństwo Boba. <laughs> Bob Curse. Bob Curse'a dostałem i zamieni mnie w Boba, trujący Bob oczywiście. E, jak najbardziej, no jak najbardziej wyjdę stąd, bo nie chcę tracić Black Hearta. Dawno nie grałem w Isaaca, nie wiem, czy to już mówiłem, na pewno dawno nie nagrywałem Isaaca, to przede wszystkim. Stwierdziłem, że zagram sobie e, Tainted Azazelem. Super postać, polecam. Ale ja z tymi tearsami to ja nie wytrzymam za długo. Co to jest? Klucz mamy. Yes mother? <laughs> Ale yes mother nie przetłumaczył. Świetne. Bardzo mi się podoba sam fakt istnienia tego. Dobra, ja z tego co pamiętam, a ja pamiętam dużo z Isaaca, nie oszukujmy się. To bardzo o pan Boom. Pana Booma znalazłem. <laughs> Jak dobrze pamiętam. A dosyć sporo pamiętam. Ej, nie wiem, co chciałem powiedzieć. Tak czy inaczej. E, a, dobra, wiem, co chciałem powiedzieć. No, nim się opłaca bardzo mocno, jakby nie patrzeć, e, pluć tym pierwszym jadem, takim beknięciem. No i to trzeba wykorzystywać, nie oszukujmy się. Czy... Oj, nie to. Spacebar item używa się na spacji, co ciekawe. Kostka mydła. Ale bardzo się mi podoba, dostaliśmy Tearzapa, którego i tak mam jest zero jedenaście. Co ja chcę iść na tobie? Ja nie mam tak, mam zrobionego hasza, w ogóle ci pamiętam. Nie mam zrobionych tych nowych bossów, nie mam zrobionego Delirium, widzę. E, brakuje mi matki, brakuje mi w ogóle anioła, Isaaca nie pokonałem, ciekawe. E, I brakuje mi, e, jak się te, dogma. Po dogmie była co? The Beast, nie mam Beast. Ja bym chyba w sumie poszedł na bestię, a na bestię to trzeba pójść na matkę, wyskoczyć z niej kartą, jak dobrze pamiętam. I wtedy, nie wiem, nie, tak dawno nie grałem, że nie pamiętam wielu bossów, które się tutaj uzyskuje. Bardziej pokonuje. Znaczy bossy pamiętam, to, to niezaprzeczalnie pamiętam. Tam był Kamień z X-em, zapomniałem o nim. Zapomniałem, że w Treasure Roomie mieliśmy kamień z X-em. E, nie pamiętam dokładnie, jak się na wszystkie bossy chodzi, ale myślę, że nie będzie to problemem, żeby to ogarnąć. Tu stracę niestety całe życie i bardzo niepotrzebnie, bo to jest beznadziejny pokój. Nic nie dostałem, nawet coina z ogniska, żałosne. Oj, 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 to będzie ciekawy run. W ogóle bardzo fajnie, bo Eve Mascara się y, złapała, znalazła się. Serio? Nie naładowałem do końca. Eve Mascara się znalazła, znalazł się też mydło, mydło jest giga dobre. I oczywiście tą postacią, no jeżeli trafimy tym plunięciem, ładuje nam się szybciej, e, ładuje nam się szybciej nasz atak. Locust of Death, to nie zostało przetłumaczone, ciekawe. Może atakujący muchę, która pojawia się w pokoju z wrogami. Co daje poczwórne czy podwójne? Nie wiem, nie przeczytałem. Nie przeczytałem, bo jestem głupi. Sam nic nie chciał. Paczka baterii słaba. Skąd ja mam siedem kluczy? siedem kluczy to jest jakaś taka giga liczba, szczerze. Ej, ale nawet jeżeli, tam nie patrząc na to, czy to są podwójne, poczwórne, czy po pięćdziesiątne, to i tak będzie spory damage, przecież ja biję po dziesięć. To jest giga mocny damage.
To będzie z dwadzieścia już na starcie. Nie miałem treasure roomu, ale polecimy sobie na bossa, którym jest Little Horn. Little Horning, witaj, przyjacielu. Zginął na dwa strzały. Kofeina w kapsułce. Mm. Coffin Pilla, nie, nie, wezmę, bo i tak nic mi to nie zmieni. O, no to tyle było z mojego speeda. Czy ja chcesz na Devil Deal? Ja bym chciał... Ja bym chciał Sacred Hearta. Ja dawno nie grałem, ja bym chciał Sacred Hearta. W ogóle, jak odzyskałem procesor, bo to jest y, info życia, odzyskałem procesor po miesiącu, to jedną z pierwszych gier, które przetestowałem, był Isaac. Jak dobrze pamiętam, nie wiem, czy nie był właśnie dokładnie pierwszą grą, którą sobie zagrałem po odzyskaniu komputera. E, Zagrałem wtedy, oczywiście, bo na swoim save'ie nadal walczę z Jacobem Jazawem, chcę go wymaksować. To jest ostatnia postać ze zwykłych postaci. E, save. E, pff, nie chcę. E, Jacob Jezaw to jest ostatnia z moich postaci, której nie mam jeszcze zrobionej na sto procent. Wszystkie inne mam zrobione, każdego bossa. Tylko niestety Jacob Jezaw nie jestem w stanie ani dojść na matkę, ani dojść na The Beast. No nie wiem, nie wiem, tragiczne, no, nienawidzę, nienawidzę. Może dlatego, że grać nie umiem, albo jak gram i przegram, to już się denerwuję i wychodzę. Jest taka szansa. A, dlatego głównie, e, głównie przegrywam tą postacią. Nie zdarzyło mi się jeszcze ani razu wygrać, chociaż pierwsza gra, którą zagrałem sobie Jacobem Jezawem, była mega mocna. No ja tam pamiętam, że ja dostałem jakiś taki gigapotężny item na starcie. Dostałem Spoon Bender. To, to naprawdę przyjemna gierka była. Szkoda, że niestety, no nieudana. I tak się wywaliłem ostatecznie. I tak była to przegrana niestety. Ja bym chciał tutaj, oczywiście poszedłem tutaj, no oczy, oczywiście, że oczywiście, nie wiem, czemu ciągle mówię to słowo, e, no na alternatywne, tak? Znaczy po, po drugi item, z piętra lustrzanego. Ostre kości. Enemy spawn floating bones on death. Super opis po polsku, jedynie polska nazwa. Ale to oczywiście, że e, przeciwnicy spawnują kości, z tych kości e, tworzy się nasz damage. Nie wiem, czy on się później łączy. Ja bym w ciemno wziął item Purity. I mam Tears Upa. Że ja go stracę, jak tu wejdę, to może nie będę chodził. A właśnie, jak tak wejdę, to stracę Purity? Nie, chyba. Tak mi się wydaje, że to tak działa. Soul Hearta bym sobie zostawił. Szczęście maleje, super. Co to? O, darmowe wyjście przy okazji. Soul Hearta bym sobie zostawił, bo ja bym się obił do... Tearsa stracę. Szkoda, ale i tak bym się obił do jednego serca, wszedł na Boss Challenge Room i wziął stamtąd item. O, i przy okazji, jeżeli podoba się to, co robię, to zapraszam do subskrybowania kanału, zostawienia łapki w górę, napisania pięknego komentarza, do którego jak najbardziej przypnę serduszko. I w ogóle ten pokój pierwszy raz widzę, tak szczerze. Trzeba też pamiętać, że mój item aktywny jest bombą, co może mi ułatwić z czasem rozgrywkę. Ja mam... Znaczy w teorii jak wezmę odłamek klucza, to mógłbym iść też na samą matkę, super. No papa moje tearsy. Speeda, nie, najgorzej dostać speeda. Min, min, witaj. Nienawidzę speed upa, jeżeli chodzi o purity, ale do przeżycia. Yy... Czy prędkość strzałów mi zmieni coś? Bo to jest chyba shot speed. Nie, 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 tak, shot speed. To nie jest tears up, to jest shot speed. Jest shot speed down. On mi chyba nic nie zmieni na tej postaci, tak mi się wydaje. Nie ta postać, w ogóle serce mam. A, bo to H P up jest przecież też. Dobra, obijmy się do jednego serca. Mam nadzieję, że nie zginę przez to w głupi sposób.
H P up. Okej, zawsze dodatkowe serce. Teraz troszeczkę żałuję, że nie poszedłem te e, dark, e, dark roomy. <laughs> Devil Deale. <laughs> Dark roomy. Nieźle. Szkoda, że nie poszedłem na te Devil Deale, bo mogły być bardzo przydatne. Jak ty się nazywasz? Blob chyba on się nazywa, albo Clog? Nie, Clog to jest ten chyba... Nie wiem, nie pamiętam nazwy bossów. Devil Deale by się przydały, skoro mam już czerwone serduszka. Na czarnych serduszkach to nie za bardzo by nam tam coś wyszło. Do sklepu zajdę, bo mam taką potrzebę kupić sobie fajne itemy. Soulhearcik, bardzo przyjemnie. I dostałem car battery. Eee, fajny item, ale średni. Chciałbym coś innego. Może coś lepszego się wydropi. Świecąca klepsydra. Glowing Hourglasses. W sumie Glowing Hourglasses super item. Super. Dobra, jolo, nie chcę. Zobaczymy, co nam wyleci. Przy okazji mamy dwie piątki. Mama mega była. A w zamian dostaliśmy pudełko mamy, które daje totalnie nic, oraz słoik, który też tak samo jak pudełko mamy jest całkowicie useless. Szkoda. Ogólnie, tu najpierw sobie wejdę. Zabiorę sobie soulhearcika. Ogólnie to yy, właśnie patrząc, bo nie wiem, yy, nie, nie potrafiłem włączyć modu, bo jestem głupi i stary, więc yy, musiałem sobie sprawdzić na warsztacie Steama moda do właśnie sprawdzania itemów, czyli Enchanting, Enchanted, Enchanted, nie Enchanting, item Description, bo bodajże tak się nazywa ten item, yy, mod, nie item. Ech, czy, czy po prostu, nie wiem, odsubskrybowałem go, zasubskrybowałem, dlaczego on nie działał, to po prostu chodziło o to, że w Isaacu trzeba było kliknąć, no i przypadkiem odkryłem, że w tej grze jest ten. Dobra, wezmę ten odłamek, czemu nie. Odkryłem, że w tym modpacku jest język polski, mega mnie to bawi. Super język polski, podoba mi się, jesteśmy w Polsce, więc mówimy po polsku. Jak ja mam w ogóle dużo monet? A, bo ja ostatecznie nie kupiłem nic w sklepie. A jeszcze dyszkę dostałem. No ta. Auć, bolało. Nie, dobrze, że ty odpychasz po strzale. Ja zapomniałem, że jestem lostem. Ja tak lekko mi się zapomniało. Tyle, tylko. O nie. O. W ogóle wybuchają. Ciekawe, że one, one mają nałożony ten efekt Min-Mina. Nie no, teraz to ja przesadzam z tym życiem. One mają nałożony efekt Min-Mina, kiedy Min-Min, yy, nie wiem, strzela tymi muchami? Respi te muchy? Ciekawe. Myślałem, że to są osobni przeciwnicy, których one respi. A to prawdopodobnie jest on sam. dziesięć minut, Downpour dwa. W sumie daleko nie, nie zaszliśmy jeszcze. Ale nie zależy nam na czasie. Chociaż na boss rush bym sobie poleciał. Darmowy item do zgarnięcia. Tylko że musiałbym też iść na te drugie alternatywne i nie wiem, czy żeby przedłużyć czas na boss rusha, to nie musiałbym wziąć tego drugiego odłamka noża. Nie jestem tego tak bardzo pewny. Mówiąc, e, musimy się pospieszyć. No mówię, no, na boss rush, na boss rush bym sobie poleciał. Fajny item do zgarnięcia. Jak zwykle stopuję odcinek i zapominam go odstopowywać. Świetnie mi to idzie. E, I pan gruby nietoperz. Uj, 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 oj, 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 to jest w sumie fajna zabawka do zabawy. Ja bym w sumie pierwsze co zrobił, to tutaj przetestował. A, ja tu nic nie mam. Coina dostałem. To jednak był głupi pomysł, że tu wszedłem. Straciłem wszystkie moje soul hearty, ale me damage powiększyło. Damage okropnie duży. Nie, błagam cię, nie chcę stracić mojego, e, tego Angel Rooma. Magician grants an aura that repels enemies and projectile for sześćdziesiąt sekund. Daje aurę ochronną. Dobrze, dobrze. Bardzo dobrze. No i teraz w sumie, patrząc na e, red key, to no nie oszukujmy się, dobrze, że nie wziąłem tego car battery, on by mi totalnie nic nie zmienił.
Ojeju, szklane, szklana, szklana armata. Taki dobry item, takie dobre itemy aktywne. Nie mogę mieć tylu itemów aktywnych. Ojej, myślałem, że już tą muchą dostanę. Do ciebie, ciebie bym nie chciał plunąć na blisko. A ja bym sobie poszedł przetestować bardziej tutaj. I tu mam dwie możliwości. Oczywiście żadnej nie uzyskaliśmy. Kładę tak, bo oczywiście, jeżeli ktoś nie wie, to red roomy, znaczy te ultra super secret roomy, one się respią w pokojach na rogach. Najczęściej, gdzie mają możliwość dwóch połączeń z ala secret roomów. W ogóle to może być secret room tak przy okazji. I najlepiej właśnie kłaść w taką, tak jak właśnie to położyłem. Bo wtedy mamy dwie możliwości odkryte, nie jedną. O tyle dobrze w życiu. <clears throat> Jezu. Tak dawno nie nagrywałem Isaaca, że aż mi głos siada. A to jest gra, w której, nie oszukujmy się, no y, nie będziemy y, ucinać, nie? My nie będziemy skracać tych odcinków. To nie będzie montażu, to jest Isaac. A ty jesteś wredną muchą, czemu ty wleciałaś w niego, jak była koło mnie? Dobra, nienawidzę tych much. Ej, wyrzucam tego. Nie, nie. On, on mnie oszukał. Biorę sobie tylko mojego karciocha i idę stąd. Ej, nie, wracaj tam. Nie traćmy ładunków, bo po co? Ciebie nie chcę. Pójdziemy sobie na... W ogóle secret room może być, tak szczerze. Co ja robię ze swoim życiem? Nie chciałem tu iść. <clears throat> Pójdziemy sobie tutaj pierw. I zobaczymy, czy... Dobra, jestem debilem. Ale dobra, serce zyskałem. Tu w ogóle nie mogę, co ciekawe. Ale tu bym użył. O, ciekawe, ciekawe. Bardzo fajny pokój, jakim jest Sacrifice Room. I do którego bym oddał życie, gdyby nie fakt, że nie mam. Mam... Dobra, wezmę cię już. Nie chcę mi się naokoło lecieć. Eee, gdyby nie fakt, że mam zwyczajnie... Jaki to ma mały zasięg te plucie? Mam dwa i pół życia i nie mam żadnego leczenia, to trochę cienko. Dlatego nie idziemy na Sacrifice Room. Nie zdobędziemy stamtąd itemu, nie pokonamy aniołków, chociaż aniołki bym sobie pokonał, tak szczerze. O Jezu. To mi da dwa serca i przedmiot z bossa. A przedmioty z bossa po prostu miałbym na łumbie. W sumie wezmę, czemu by nie? No, binki. No i super. Tyle soul heartów dostałem, że to szok. Mógłbym sobie kupić jeszcze jednego i może na Sacrifice Room by się udało uzbierać, tak szczerze. No fajnie by było. Mm. Ale no niestety to jest tylko marzenie. Serio, nie zabiłem cię? Pójdę od razu na tego bossa. Tearsy już mamy yy, fajne, fajne to są tearsy, tak szczerze. A! Boże, dawno nie grałem w tą grę. Zwykły boss, co? Nawet nie pamiętam, jak ty się nazywasz. To nie jest Gate, Gate jest inny. Dobra, mogę na niego plunąć, dziękuję. Tak czy inaczej, mnie prawie pokonał. Kolejny tears upik. Ja mam maksymalny jeden pięćdziesiąt? Wy sobie żartujecie chyba, że to jest max jeden pięćdziesiąt. Znaczy, ja wiem, że mam eve's mascarę, ale... Poważnie? Ale syf, tu nie mogę, tu nie mogę, tu mogę dopiero. Sprawdziłem, czy tu nie ma uh, Super Secret Roomu. A my pójdziemy chyba w dół tutaj. Ja w ogóle Treasure Roomu jeszcze nie. Nie, miałem Treasure Room. Co ja miałem w Treasure Roomie? Nie, pamiętam tak szczerze. Dobra, pokonajmy ciebie.
Nie, nie uciekaj mi, przyjacielu. Mm, mam załadowany odłamek, odłamek. Mam załadowany red key i bym go wykorzystał. Czemu? Nie, ja miałem jeden pięćdziesiąt i to jeszcze na tym, na Purity. Użyjmy. O, maszynka. Maszynkę sobie wysadzę i dostanę nic. Ale beznadzieja. Czy ja jestem w stanie się... Bo to jest boss challenge room, który to jest? Tak, to jest boss challenge room. Czy jestem w stanie się zbić do jednego serca? Byłbym w stanie, ale czy mi to się przyda? Dobra, schowajmy tę mapę. Lecimy na kolejne piętro chyba na spokojnie. Wydaje mi się, że to jest odpowiedni moment, żeby iść na kolejne piętro. Lecimy dalej. Serio? Dobra, speed upa nie potrzebowałem. Mam jeszcze oczywiście standardowo, no nie, mnie mucha pokonuje. Mam jeszcze oczywiście e, Soul Hearty, więc nie straciłem nic przez to, że ober... Nie nienawidzę tej gry. Nic nie straciłem, że oberwałem. Ale zaczynam grać tragicznie i chciałbym to zmienić. Tutaj, dobra, w sumie czemu by nie, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jezus, już myślałem, że oberwę tym czymś. To już byłem pewny tego. Fajnie jakbym, nie wiem, range tego plunięcia jest tak mały nagle. Nie wiem, czy może zawsze był, nie wiem. Szczerze to nie wiem. Ej, Golden Coina dostałem, ale super. Mógłbym stąd szczerze wyjść i wyłączyć sobie. A, jednak żartowałem, <laughs> nie mogę stąd wyjść. Ale będę mógł. Ja cię kręcę, ile coinów. Jaki w ogóle ładny run, że ja tyle coinów dostaję, tak szczerze. Bardzo mi się podoba ten fakt. Dobra, nie wiem, tragedia. Jeszcze te kleszcze. Chociaż na moim laserze to i tak nie ma problemu. To tam damage plus tysiąc. Pójdziemy zobaczyć. Wow, pieniądze. Kolejne. Oczywiście dostałem speed upa i... O, chciałem powiedzieć, się cieszę. Bo przynajmniej wezmę stąd coiny. Możecie przestać? Chcę tylko tego coina, jednego. Nic tu nie miałem, full H P. I znowu stracę szansę na Angel Room, jestem pewny. Jest tak sto procent pewny, że to jest szok. Klucz mam naładowany. A, ja wiem, że mam klucz naładowany. To w sumie dobrze, że zużyłem na nim. Na tym pokoju. Mamy to, czego chciałem. I mamy przejście do innego pokoju jeszcze. Yy, H P up i bomby. Nie, nie, a nie, bomby za życia to są. O, ale beznadzieja. Dobra, nie, nie, nie wiem, jak ja go nie zabiłem tym laserem. Ja mam desze... deszecz. Mam deszecz dwanaście. A tak szczerze mam damage dwanaście i to aż dziwne, że go nie zabiłem. Poszedłbym na bossa. Które to jest piętro? Tak szczerze. Tak szczerze to nie wiem, ale mam Tears jeden dziesięć i jakoś tak szybciej strzelam. Ciekawe. Ja oczywiście na sklepik pójdę, bo szkoda by było nie iść. Nie oszukujmy się. A w sklepie mamy totalnie ciekawego, ale wezmę tego starter decka. Z nadzieją, że dostanę The Emperor. Wow. To jak znajdziemy... E, o, jak znajdziemy coś na pewno, to go użyję. Mianowicie jak znajdziemy Treasure Room. Chodziło o Treasure Room. Treasure Room. Nie wiem, wyłącza mi się mózg, ale ja wiem czemu w sumie. Nie, mój Angel Room. No to tyle było. E, ja wiem czemu, bo ja... Czy to będzie dawać mi taką aurę, jak mi się wydaje? Dobra, jestem debilem. To jednak nie daje tej aury, o której myślałem. E, ja dzień przed nagrywaniem Isaaca w tej chwili. Czyli mamy, nie wiem, który jest dzisiaj, nawet dwudziesty piąty, szósty chyba. Jera! Uuu.
Yy, Tear Zapik zawsze, chociaż on mi już nie zadziała, ale po skosie możemy strzelać. Totalny useless, jak gramy na klawiaturze, ale item to item, nie? W teorii jak jakimś cudem zwiększymy sobie tearsy, to i tak nam nic nie da, bo e, tears i tak mam maksymalne. Możemy dostać jedynie tear delaya. A nie dostanę go na pewno. Nie wiem, użyję ten klucz tutaj. Metronom. Dobra. Daj mi ten item i daj mi ten następny item. Nie dostanę go. Ten item jest syfem. Dostaję, dostaję efekt losowego przedmiotu w każdym pokoju. Dostałem efekt purity? Ale syf. Ale... Yy, <laughs> obrus do tarota. Obrus do tarota chcę. mister Dolly. Tarot Glove. Co tam? Kermit. Kermita bym mógł chcieć. I wziąć sobie Jerę. Kurczę, nie no szczerze to mister Dolly mi nic nie da. Więc jej nawet nie biorę. Właśnie straciliśmy szansę na Boss Challenge Room, chyba że jakimś cudem dostaniemy... Mama Mega się już nie pojawi, bo się już pojawiła w sklepie i nie dostanę jej drugi raz. Ale jest szansa, że dostanę... Co by mogło mi... Nie wiem, czy Dacki nie otwiera. Dacki? Tak, Dacki chyba to jest. Nie wiem, czy on nie otwiera tych. O, serio, na bossie oberwałem w tak głupi sposób. Nie wiem, na Lokim dostać damage to jest żałosne. Kartę dostanę. Grants an hour. Już drugi raz to dostaję, nie chcę. Jarę trzeba jakoś mądrze wykorzystać na skrzynki. Fajnie jakbym użył to na skrzynki w The Chestie, ale my nie idziemy na The Chesta. My idziemy na matkę. Oczywiście... Wow. Nie dostałem ani jednego Angel Roomu, bo jestem tragiczny w tą grę. Potwierdzone info. Dobra, grałem w tą grę ostatnio pięćdziesiąt lat temu. Nic dziwnego. Fajnie by było nie zdechnąć. To jest jedno z rzeczy, które bym chciał. Mam jedno serce. Wiem, że mam jedno serce. Do tego... Y... Ty chamie. Do tego dopuściłem. To bym kamień z X-em w ogóle. Ej! Zapomniałem! Nie, zapomniałem, że to tak działa. Kurczę, dobra. Wezmę cię. Wezmę cię, jak najbardziej. Wybuchamy, bo potrzebuję. Dostać skrzynkę i serce? Nie wiem, czy od tych kolców też mam immunitet. Mogę sprawdzić. Nie mam immunitetu. Czemu? Jak działa ten item? Model. Obrażenia od mazi i kolców. To czemu oberwałem? Chyba że to mi daje szansę na e, ten. Nieotrzymanie obrażeń od tych rzeczy. No, jest taka szansa. Jest taka szansa, że to jest szansą właśnie. Ja cię kręcę, nie straszcie mnie tam. Z kolcami biegali. O, Askier. Zmienia wszystkie pick-upy skrzynki wrogów, nie bossów serca. Chciałem gdzieś jakiś pokój, w którym chciałbym to w jakiś sensowny sposób wykorzystać. Nie mam, chyba. Maślana fasola. Wow. Co jest z tymi maszynami? Kurczę, no znaczy kupiłbym, żeby zobaczyć, co jest następne, ale boję się, że jak ja... E, że jak ja to kupię, to dojdziemy do momentu, w którym zwyczajnie nie będziemy stać na ten lepszy item, który tam się kryje. No i nie chcę <laughs> tego zapuścić. Czy ja to mogę redki użyć? Bo ja mam ten redki i biegam z nim, ale jak głupi go nie używam. Paznokieć mamy. Paznokieć mamy jest beznadziejny. I go bym nie chciał. Ja bym chciał sklep dostać bardzo mocno. Ja wiem, ja wiem, że mam Kermita. Ale nie chcę mi się szukać karty default, dlatego nie użyję Kermita, żeby dojść do sklepu. Chociaż bardzo by się przydał. Oj, oj, oj.
O, ciekawe. Koło Fortuny. Wheel of Fortune. Eee, oba wybucham. Szczerze. Oba wybucham. Idziemy pokonać matkę. Bo głupio by było tego nie zrobić. Jezu, ja nie mam damage'a na nią. Na nią nie mogę nałożyć efektu! Ała, nie no, że ona mnie trafiła. Ja zdycham na matce. Ja tak dawno nie grałem w tą grę, że ja na matce zdycham. To jest rzadkość. A jeszcze nie mam żadnego efektu z purity, bo oberwałem na tej walce. Dobra, mam pół serca. Ja... Jakim cudem, z tak dużym damage'em, ja jej nie biję? Aha. Zdechłem. Boże jedyny. Boże, nie mogę grać, nie mogę grać w Isaaca. Trochę na matce zginąłem. Ja wiem, że ona była czempionem, bo była niebieska. Ale zdechłem na matce. Tragedia. Dlatego mam nadzieję, że następny odcinek będzie dużo lepszy z Isaaca. Bo wrócimy sobie do Isaaca, nie oszukujmy się, pogramy sobie chwilę. Ale mam nadzieję, że coś osiągnę w tej grze, niż się wywalę. Było miło, ale się skończyło. Widzimy się w następnym odcinku. No i trzymaj się.